Anna Samusionek zabrala córkę na scianke, ma już 20 lat, zdjęcia. W środę odbyło się kolejne branżowe wydarzenie, które przyciągnęło szereg znanych twarzy. Chodzi oczywiście o premierę filmu Pokolenie Ikea, na której pojawili się m.in. Magdalena Cielecka z Bartoszem Gelnerem, Majka Jezowska czy Maja Stasko. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Z zaproszenia na pokaz filmowy ze ścianka w tle skorzystała także Anna Samusionek. Zapomniana nieco aktorka przyodziała na event czarne spodnie, bialo-czarna marynarkę w bezowy wzór i szpilki. 51-latka nie przyszła jednak na premierę sama, towarzystwa dotrzymywała jej dorosła już pociecha. Angelika miała na sobie z kolei czarny kombinezon z paskiem w talii, podobnie jak jej znana rodzicielka. Obuwie na wysokim obcasie 20-latka postawiła także na podkreślający usta makijaż. Traktując wargi czerwona szminka. Mama i córka chętnie pozowali do wspólnych zdjęć. Przypomnijmy, że przed laty w mediach głośno było o sporze Anny z jej drugim mężem, Krzysztofem Zuberem. Delikatnie mówiąc, eksmałżonkowie nie mogli dogadać się w kwestii opieki nad latorosla. Para regularnie obrzucała się publicznie blotem i widywała się na salach sadowych, gdzie walczyła o to, z kim córka powinna mieszkać. Sprawa była na tyle poważna, że w pewnym momencie pisano nawet o tym, iż Angelika trafiła do domu dziecka. Przypominamy, woli zostać w domu dziecka, niż znów trafić do matki. Wszystko wskazuje na to, że dziś aktorka ma dobre relacje z pociecha. Zobaczcie je na wspólnych fotografiach. Angelika jest podobna do znanej mamy.